Trzy goździki. Był sobie wieśniak, który bardzo kochał swoją córkę. Kiedyś znalazł w polu trzy goździki i chcąc sprawić uciechę dziewczynie, uciął je i przyniósł do domu. Pewnego dnia, kiedy córka była w kuchni i przyglądała się goździkom, jeden z nich wpadł do ognia i spłonął. A przed dziewczyną niespodziewanie pojawił się młodzieniec, który spytał: Co cię gnębi? Czemu to zrobiłaś? Ponieważ dziewczyna milczała, dodał: Nie odzywasz się, to będziesz mnie szukać wśród kamieni całego świata. I znikł. Wtedy córka wieśniaka wzięła następny goździk i wrzuciła go do ognia. W tej samej chwili pojawił się przed nią przystojny młodzieniec, który spytał: Co cię gnębi? Czemu to zrobiłaś? Ponieważ milczała, powiedział: Nie odzywasz się, będziesz mnie szukać wśród kamieni całego świata. I też znikł. Marysia, gdyż tak było dziewczynie na imię, wzięła do ręki trzeci goździk i cisnęła go do ognia. W tej samej chwili ukazał się młodzieniec jeszcze piękniejszy od poprzednich, który zapytał: Co cię gnębi? Czemu to zrobiłaś? Ponieważ milczała, powiedział: Nie odzywasz się, będziesz mnie szukać wśród kamieni całego świata. I przepadł. Marysia zdążyła się w ostatnim młodzieńcu zakochać, więc kiedy zniknął, zrobiło jej się tak smutno, że postanowiła poszukać go wśród kamieni całego świata. Opuściła dom i zdając się na los szczęścia, dotarła do miejsca, w którym znajdowały się trzy duże głazy. Biedna dziewczyna usiadła zmęczona na ziemi i zapłakała. Nagle przez łzy spostrzegła, że jeden z kamieni otwiera się i wychodzi z niego młodzieniec, którego pokochała, i pyta: Marysiu, co cię gnębi? Czemu płaczesz? Widząc, że nie przestaje płakać, dodaje: Nie martw się, wejdź na tę górę, a z niej zobaczysz wiejską chatę. Pójdź do tej chaty i poproś gospodynię, żeby przyjęła cię na służbę. Dziewczyna usłuchała młodzieńca, wspięła się na wzgórze, a stamtąd zobaczyła ładny wiejski domek. Weszła do środka i poprosiła gospodynię, żeby przyjęła ją na służbę. Gospodyni zrobiło się żal tak młodej i pięknej dziewczyny, zgodziła się, więc i przyjęła Marysię jako pokojówkę. Ponieważ Marysia była pracowita, a w dodatku ładna, szybko została ulubienicą pani domu.
Gospodyni tak bardzo ją pokochała, że inne służące nie mogły na to patrzeć. Znienawidziły dziewczynę do tego stopnia, że postanowiły oczernić ją przed gospodynią. Zastanawiały się, jak tego dokonać, aż pewnego dnia powiedziały do gospodyni: Wie pani, co mówi Marysia? A cóż mówi? Że nie wie, po co trzyma pani tyle służby, skoro ona sama potrafi wyprać całą brudną bieliznę przez jeden dzień. Chodź tu, Marysiu. Czy powiedziałaś, że zdołasz wyprać całą bieliznę w jeden dzień? Nie, proszę pani, zaprzeczyła Marysia. Nie mówiłam niczego takiego. Ale dziewczęta mówią, że powiedziałaś. Nie masz innego wyjścia. Albo to zrobisz, albo opuścisz dom. I gospodyni kazała zanieść służącym całą brudną bieliznę nad rzekę. Biedna Marysia nie wiedziała, co ma robić. Poszła tam, gdzie leżały kamienie i zapłakała. Natychmiast jeden z kamieni otworzył się, wyszedł ten sam młodzieniec i zapytał: Co cię gnębi? Czemu płaczesz? Marysia nie odpowiadała i szlochała nadal. Wtedy młodzieniec odezwał się: Nie martw się z powodu bielizny, którą moja matka kazała ci wyprać. Pójdź nad rzekę i powiedz ptakom: Ptaszki całego świata, przybywajcie pomóc mi w praniu. Marysia poszła nad rzekę. Jak tylko wypowiedziała słowa, które usłyszała od młodzieńca, zewsząd zleciały się rozmaite gatunki ptaków i wzięły się do prania bielizny. Nie minęły trzy pacierze i bielizna została wyprana, a do wieczora, kiedy przyszli służący, zdążyła już wyschnąć. Gospodyni ucieszyła się bardzo i jeszcze bardziej polubiła swoją nową pokojówkę. Złościło to niezmiernie służące, które starały się różnymi sposobami, żeby gospodyni skrzyczała Marysię. Pani domu chorowała na oczy. Zapadła na tę chorobę od czasu, kiedy jej synowie wyszli pewnego dnia na polowanie i zostali zaczarowani. Nie powrócili do domu i ślad po nich zaginął. Biedna matka bardzo to przeżyła, ciągle szlochała, a od nieustannego płaczu oczy jej osłabły. Służące, które cały czas szukały pretekstu, żeby oczernić Marysię, przyszły do gospodyni i powiedziały: Czy wie pani, co mówi Marysia? Co mówi? Że wie, gdzie znajduje się woda, która uzdrawia oczy. Tak? Zdziwiła się pani. Chodź tu, Marysiu. A więc wiesz, gdzie znajduje się woda, która uleczy moje oczy i nie mówisz? Nie, proszę pani, odpowiedziała Marysia. Nigdy nie mówię tego, czego nie wiem. Ale skoro one tak mówią, odparła gospodyni, to znaczy, że im tak powiedziałaś. Same nie wymyśliłyby tego. Albo przyniesiesz mi tę wodę, albo nie wracaj więcej.
Biedna Marysia wyszła na pole, a ponieważ nie wiedziała, gdzie znajduje się woda, usiadła koło trzech kamieni i zapłakała. Na dźwięk płaczu z kamienia wyszedł młodzieniec i spytał: Co cię gnębi? Czemu płaczesz? Marysia opowiedziała mu wszystko, a on rzekł: Nie trap się tym, że moja matka poprosiła cię o wodę, która uzdrawia oczy. Weź kubek, idź na brzeg rzeki i krzyknij: Ptaszki całego świata, płaczcie razem ze mną. Kiedy już przylecą, ostatni z nich upuści piórko. Umoczysz piórko w kubku, przeciągniesz po oczach gospodyni i zobaczysz, że wyzdrowieje. Tak też Marysia uczyniła. Poszła nad rzekę i krzyknęła: Ptaszki całego świata, płaczcie razem ze mną. I znowu zewsząd zleciały się stada ptaków, a każdy z nich przyniósł w dzióbku po kropelce wody, aż się napełnił cały kubek. Ostatni ptaszek potrząsnął skrzydełkami i upuścił piórko. Marysia wzięła kubek oraz piórko i udała się do domu. Kiedy przyszła, umoczyła piórko w wodzie i przetarła nim oczy swojej pani. Po kilku dniach gospodyni była już zupełnie zdrowa i bardzo szczęśliwa. Nie mogła się wprost nachwalić nowej pokojówki. Ale inne służące były wściekłe jak diabli, bo nie wiedziały, jak się pozbyć Marysi. Pewnego dnia podeszły do gospodyni i zapytały: Czy wie pani, co mówi Marysia? Co mówi? Że potrafi zdjąć czar z pani synów. Tego nie potrafi zrobić. Tak, proszę pani, tak powiedziała. Gospodyni zawołała Marysię i zapytała, czy to prawda. Nie, proszę pani, odrzekła Marysia. Nie mówiłam tego. Ale służące twierdzą, że powiedziałaś. Musisz tego dokonać, tak jak dokonałaś dwóch poprzednich rzeczy. Biedna Marysia poszła na pole, tam gdzie leżały kamienie, i zapłakała. Pojawił się młodzieniec i zapytał: Co cię gnębi? Czemu płaczesz? A kiedy płakała, nie odpowiadając, odezwał się: Znam ja tego przyczynę. Moja matka powiedziała, żebyś nas odczarowała. Nie martw się, idź i powiedz jej, żeby zwołała wszystkie okoliczne panny. Niech przyjdą w orszaku z zapalonymi świecami i trzykrotnie okrążą te kamienie, ale niech uważają, żeby nie zgasła im żadna świeca. Marysia poszła i opowiedziała o wszystkim swojej gospodyni. Wówczas poleciła ona, aby zebrały się wszystkie młode panny i rozdała im świece. Jedną świecę dała Marysi. Poszły w orszaku tam, gdzie były kamienie. Okrążyły je dwukrotnie, a kiedy okrążały kamienie po raz trzeci, nagły podmuch wiatru zgasił świecę Marysi. Przypomniała sobie zalecenie młodzieńca i krzyknęła: Ach, zgasła mi świeca!
Wtedy pękły kamienie i wyszli z nich trzej bracia. Najmłodszy zwrócił się do Marysi. Dzięki Bogu, że się odezwałaś. Wówczas kamienie zniknęły i młodzieńcy opowiedzieli, jak rok wcześniej przechodził tamtędy czarodziej i przemienił ich w goździki. Nie mogli zostać odczarowani, dopóki ten, kto je spali, nie odezwie się w pobliżu głazów. Synowie i matka bardzo się cieszyli. Najmłodszy z nich spytał Marysię, czy zechciałaby zostać jego żoną. Marysia go kochała i z ochotą się zgodziła. Pobrali się i żyli szczęśliwie. Kiedy służące zobaczyły, że Marysia została panią, bały się już z nią zadzierać. Poprosiły o przebaczenie i Marysia im przebaczyła.